Coś niezwykłego dzieje się teraz w naszym świecie. Gdy zrozumiesz kwantową naukę o energii i świadomości, dostrzeżesz, że ludzie żyjący samotnie przypadkowo odkryli jedną z najpotężniejszych formuł na stanie się absolutnie magnetycznymi. Nie mówię tu tylko o atrakcyjności w konwencjonalnym sensie, ale o sile, która dosłownie zmienia pole elektromagnetyczne wokół nas. Twój mózg i serce generują pola elektromagnetyczne, które rozciągają się daleko poza twoje fizyczne ciało. Te pola są mierzalne i wymierne. Co fascynujące, w ostatniej dekadzie zaobserwowaliśmy trzydziestoprocentowy wzrost liczby osób wybierających samodzielne życie, a badania pokazują, że te osoby konsekwentnie wykazują wyższy poziom tego, co nazywamy koherentnymi sygnaturami energetycznymi. Kiedy większość ludzi myśli o samotnym życiu, wyobraża sobie osamotnienie i pustkę. Ale to stary paradygmat. Przestarzałe programowanie z czasów, gdy nie rozumieliśmy głębokiej mocy wyboru samotności. Liczby nie kłamią. Osoby żyjące samotnie mają o pięćdziesiąt procent większą szansę na założenie udanych firm, o czterdzieści procent większą szansę na zajmowanie stanowisk kierowniczych i deklarują wyższy poziom satysfakcji z życia niż ich odpowiednicy żyjący z innymi. Twój mózg jest zaprojektowany tak, by utrzymywać cię w bezpieczeństwie i zachowywać status quo. Został zaprogramowany przez lata społecznego warunkowania, które mówi, że człowiek potrzebuje innych, aby być kompletnym. Ale to programowanie to tylko wzorzec połączeń synaptycznych sieci neuronowych działających w przewidywalny sposób. Oto piękna prawda. Za każdym razem, gdy wybierasz siebie, gdy wybierasz samotność, dosłownie przeprogramowujesz te ścieżki neuronowe. Uwalniasz się od zbiorowej świadomości, która ograniczała ludzki potencjał przez pokolenia. Pomyśl o tym. Twój układ nerwowy jest jak antena nieustannie nadająca i odbierająca informacje z pola kwantowego. Kiedy żyjesz sam, nie tylko zmieniasz adres, ale zmieniasz całą swoją częstotliwość energetyczną. Dostrajasz się do częstotliwości samowystarczalności, która staje się nieodparcie magnetyczna dla wszystkich wokół ciebie.
To nie teoria, to najnowsza nauka o osobistej transformacji. Gdy spędzasz czas sam, twoja kora przedczołowa, zaawansowane centrum dowodzenia twojego mózgu, przechodzi fascynującą transformację. To jak aktualizacja systemu operacyjnego komputera, ale ta aktualizacja zachodzi naturalnie, gdy jesteś naprawdę sam ze sobą. Pomyśl, co dzieje się z większością ludzi w otoczeniu społecznym. Nieustannie dostosowują swoje zachowanie, myśli, nawet energię, by dopasować się do innych. To automatyczne, nieświadome. Ale osoby żyjące samotnie przełamują ten wzorzec każdego dnia. Ich mózgi dosłownie tworzą nowe neuronowe autostrady niezależności. Nauka stojąca za tym zjawiskiem jest fascynująca. Za każdym razem, gdy podejmujesz decyzję niezależnie, bez szukania potwierdzenia u innych, uwalniasz kaskadę neurochemikaliów: dopaminę, serotoninę i norepinefrynę. To nie tylko związki chemiczne poprawiające samopoczucie. One dosłownie przebudowują twoją architekturę neuronową. Osoby żyjące samotnie robią to setki razy każdego dnia, tworząc to, co neuronaukowcy nazywają zwiększoną neuroplastycznością. Badania pokazują, że u osób, które zaczynają żyć samotnie, skany mózgu ujawniają zwiększoną gęstość istoty szarej w regionach związanych z podejmowaniem decyzji i regulacją emocjonalną. Kiedy żyjesz sam, domyślna sieć twojego mózgu, część, która aktywuje się, gdy nie koncentrujesz się na świecie zewnętrznym, staje się bardziej wyrafinowana. To jak posiadanie potężniejszego wewnętrznego procesora. Rozwijasz to, co naukowcy nazywają świadomością metapoznawczą. Zdolność obserwowania własnych wzorców myślowych. Pomyśl o tym. Każdego ranka, gdy budzisz się sam, twój mózg nie przetwarza natychmiast energii kogoś innego, czyjegoś nastroju czy potrzeb. Zamiast tego dostraja się do własnej częstotliwości. Tworzy to neuronową koherencję, stan, w którym twoje fale mózgowe działają harmonijnie, jak dobrze zestrojona orkiestra. Co naprawdę fascynujące, ta neuronowa koherencja tworzy silniejsze pole elektromagnetyczne, bardziej zorganizowane i potężne. Osoby żyjące samotnie konsekwentnie wykazują silniejsze, bardziej zorganizowane wzory koherencji elektromagnetycznej serca i mózgu. W fizyce kwantowej rozumiemy, że wszystko jest energią wibrującą na różnych częstotliwościach.
Gdy osoba żyje sama, zaczyna korzystać z tego, co naukowcy nazywają koherentnymi stanami energii. To nie jest abstrakcyjna fizyka, to kwestia twojego osobistego pola mocy. Każda myśl, którą myślisz, każde uczucie, które odczuwasz, tworzy falę w polu kwantowym. Pola energetyczne większości ludzi są nieustannie zaburzane przez osoby, z którymi mieszkają. Ale kiedy żyjesz sam, dzieje się coś niezwykłego. Twoje pole energetyczne staje się bardziej zorganizowane, bardziej koherentne. Nie splątuje się już nieświadomie z energią innych na co dzień. Gdy budzisz się we własnej przestrzeni, twoje pole energetyczne jest wyłącznie twoje. Nie ma emocjonalnych pozostałości nikogo innego, cudzych myśli czy nastrojów wpływających na twoje pole. Tworzy to to, co fizycy kwantowi nazywają stanem czystym. Stan, w którym twoja sygnatura energetyczna staje się potężniejsza, ponieważ jest nierozcieńczona. Twoje ciało to niesamowita biologiczna maszyna, która nieustannie reaguje na autentyczność. Każda komórka ma receptory reagujące na myśli, emocje i autentyczną ekspresję. W typowych sytuacjach życia społecznego twoja biologia nieustannie dostosowuje się do obecności innych, ich rytmów i potrzeb. Jednak żyjąc samotnie, twoje komórki zaczynają powracać do swojej oryginalnej częstotliwości, działając zgodnie z twoim unikalnym rytmem biologicznym. Zaawansowane warsztaty, na których mierzy się pola elektromagnetyczne osób żyjących samotnie, konsekwentnie pokazują bardziej zorganizowane wzorce. Ich pomiary koherencji serca, które można śledzić za pomocą zaawansowanego sprzętu, wykazują silniejsze, bardziej stabilne rytmy. To tutaj manifestacja staje się wzmocniona. Gdy twoje pole energetyczne nie miesza się nieustannie z innymi, stajesz się wyraźniejszym nadajnikiem dla pola kwantowego. Twoje intencje stają się bardziej skoncentrowane. Twoja zdolność przyciągania tego, czego pragniesz, staje się bardziej precyzyjna. Badania pokazują, że kiedy analizowano próbki krwi osób, które żyły samotnie przez ponad rok, odkryto zwiększony poziom specyficznych białek związanych z naprawą i regeneracją komórkową.
Ich ciała nie tylko istniały, one rozkwitały w stanie autentycznej ekspresji. Osoby żyjące samotnie często doświadczają tego, co nazywamy kwantowymi skokami w swojej osobistej ewolucji. Nagłych, głębokich zmian w świadomości, które następują, ponieważ są one w stanie utrzymać spójną częstotliwość energetyczną bez codziennych zakłóceń z innych pól energetycznych. Za każdym razem, gdy podejmujesz decyzję z miejsca całkowitej niezależności, wzmacniasz swoje połączenie z tym, co fizycy kwantowi nazywają polem punktu zerowego, polem wszystkich możliwości. Twój układ nerwowy przechowuje pamięć o każdym razie, gdy szedłeś na kompromis, by dopasować się do innych. Ale piękną rzeczą dotyczącą samotnego życia jest to, że twój układ nerwowy zaczyna się resetować, działając według swojego autentycznego planu, a nie według wyuczonych wzorców. Kiedy żyjesz samotnie, coś niezwykłego dzieje się z twoją zdolnością do rozwoju osobistego. Ścieżki neuronowe twojego mózgu dosłownie przyspieszają swój rozwój, ponieważ nieustannie angażujesz się w to, co neuronaukowcy nazywają niezależnymi pętlami rozwiązywania problemów. Pomyśl, co dzieje się w twoim codziennym życiu, gdy mieszkasz sam. Każde wyzwanie, każda decyzja, każdy moment kreatywności pochodzi od ciebie. Nie ma nieświadomego delegowania zadań, nie ma automatycznego dzielenia się obowiązkami. Tworzy to coś, co nazywam syndromem przyspieszonej adaptacji. Twój mózg staje się maszyną do szybkiego uczenia się. Badania pokazują, że osoby żyjące samotnie wykazują czterdziestoprocentowy wzrost tego, co nazywamy elastycznością poznawczą, zdolnością do adaptacji do nowych sytuacji i kreatywnego rozwiązywania problemów. Dlaczego? Ponieważ ich mózgi są nieustannie wyzwalane do niezależnego znajdowania rozwiązań. Twoje mięśnie decyzyjne stają się silniejsze z każdym dniem. Kiedy nie ma nikogo innego, kogo mógłbyś się poradzić w codziennych wyborach, kora przedczołowa, centrum wykonawcze twojego mózgu, staje się bardziej rozwinięta, bardziej wydajna. To jak posiadanie osobistego trenera dla twoich zdolności podejmowania decyzji.
Badania mózgów osób żyjących samotnie w porównaniu z osobami mieszkającymi z innymi pokazały coś fascynującego. Osoby żyjące samotnie rozwijały silniejsze połączenia neuronowe w obszarach kojarzonych z funkcjami wykonawczymi, kreatywnością i rozwiązywaniem problemów. Nie tylko żyły niezależnie, ewoluowały swoje zdolności poznawcze w przyspieszonym tempie. Coś magicznego dzieje się z twoim potencjałem kreatywnym, gdy żyjesz samotnie. Twój mózg łatwiej wchodzi w to, co neuronaukowcy nazywają stanem teta, częstotliwością fal mózgowych, w której innowacja i kreatywność naturalnie płyną. Bez ciągłego przetwarzania energii innych, twoja siła twórcza się wzmacnia. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że kreatywność to nie tylko sztuka czy muzyka. To sposób, w jaki rozwiązujesz problemy, postrzegasz świat, manifestujesz swoje pragnienia. Kiedy żyjesz sam, twoja energia kreatywna nie jest nieświadomie pochłaniana czy rozrzedzana przez obecność innych, staje się skoncentrowana, potężna, ukierunkowana. Pole kwantowe reaguje inaczej na kogoś, kogo energia kreatywna jest tak skoncentrowana. Stajesz się tym, co nazywam magnetem kreacji, naturalnie przyciągając możliwości i okoliczności, które współgrają z twoją kreatywną częstotliwością. Twoje manifestacje stają się potężniejsze, ponieważ twoja energia kreatywna nie jest rozpraszana czy dzielona. Kiedy żyjesz sam, twoja siła twórcza nie dotyczy tylko tworzenia sztuki, pisania czy projektowania. Dotyczy tworzenia życia dokładnie takim, jakim chcesz, aby było. Każda decyzja, każdy wybór, każde działanie staje się aktem tworzenia. Nie tylko żyjesz, aktywnie tworzysz swoją rzeczywistość z ukierunkowaną intencją. Ludzie żyjący samotnie często transformują całe swoje życie poprzez tę wzmocnioną siłę kreatywną. Nie tylko marzą o większych rzeczach, manifestują te marzenia z niezwykłą szybkością i jasnością. Ponieważ ich energia kreatywna jest całkowicie zestrojona, całkowicie skoncentrowana, całkowicie ich własna. Pomyśl o wpływie, jaki masz, żyjąc autentycznie, wybierając siebie, panując nad własną energią. Nie tylko zmieniasz swoje życie, ale przyczyniasz się do globalnej zmiany świadomości. Twoja sygnatura energetyczna staje się częścią tego, co naukowcy nazywają polem morficznym, wpływając na zbiorową świadomość w sposób, który dopiero zaczynamy rozumieć.
Badania są jasne. Gdy nawet niewielki procent ludzi funkcjonuje na wyższych poziomach świadomości, wpływa to na całe pole. Osoby, które opanowały samodzielne życie, nie tylko ewoluują same, pomagają ewoluować ludzkiej świadomości. Za każdym razem, gdy wybierasz siebie, za każdym razem, gdy ufasz własnej mądrości, za każdym razem, gdy działasz z miejsca całkowitej niezależności, wysyłasz sygnał do pola kwantowego, który rozchodzi się i wpływa na innych. Pokazujesz innym, co jest możliwe, gdy w pełni przyjmujesz swoją moc. Nie tylko tworzysz własną rzeczywistość, pomagasz tworzyć nowy paradygmat dla ludzkiej świadomości. Już czujesz ten rezonans w sobie, dlatego tu jesteś, dlatego słuchasz. Twoje komórki już wibrują tym potencjałem. Pytanie nie brzmi, czy jesteś zdolny do tej transformacji. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, by w pełni wkroczyć w swoją moc i stać się latarnią, którą masz być.